Siema byku, co jest piona, jak tam?
Cześć, cześć, cześć.
Co jest kurde Polska, czyli skąd, skąd, skąd zawitałeś?
Pozdrawianko. A z Podhala, murem za Majkim oczywiście.
No, czyli... Czyli za Michaelem z U S A, nie?
Tak, nie? Mikey Z, that is name.
I tak, i, i niedawno będzie, nie, nie będzie, niedługo będzie co?
Będzie transporcik bizonik, nie?
No, czyli wbijamy na pełnej byku, dobra.
A jak? Jak?
Polska pozdro, nie? Elo.
Dokładnie, dokładnie. Także pozdrawiamy i normalnie jedziemy z tematem.
Dokładnie, Chicago Bulls wita.
Oh yeah, oh yeah.
Czyżby to był piątek, pany? Piątek, piąteczek, piątunio! Au! Mamy to. Zobaczcie widzowie, tu mamy amerykańskiego tira. Michael z U S A go goni. Zobaczcie, jaki to jest odgłos. To jest uderzenie. Dawaj, panie. Śmigamy na pełnej. Tego typem będziemy przewozić właśnie Bizona Longa. Tylko wiadomo, z niskoprofilówką. No bo to tak trzeba, nie? Prawda? O, hamulca da, uwaga. No, może hamulce. O, proszę. Gumowa kaczka jak kiedyś. <laughs> Jest, mamy to, panie. Jedziemy, pany. Ciśniemy z tematem. O, hamulce właśnie, to jest to, panie. O, dajemy. Ej. No, panie, panie, to jest. O, to jest Ameryka, panie. Widzowie, mamy już wiosnę, zobaczcie, już się dzieje. Straż pożarna amerykańska pełną parą. Na kogutach i syrenach, proszę. Stany Zjednoczone. Jadą, jadą. Poszli. No i Michael z U S A, troszeczkę flaga zaszła. Zobaczmy, tutaj mamy właśnie silnik Cummins, typowo w strażach pożarnych. O, tego typu serducha. Cummins zawsze na czerwono jest malowany, tak, bo wiadomo, kolorystyka, więc w longu będzie trzeba cały taki temat wyciągnąć i włożyć. Tak będzie najlepiej może. Po prostu taki jakby dziedzica, yy, czy dziewica serducho, tak? I może jak w longu będziemy wymieniać serducha, to trzeba będzie też takiego właśnie pacjenta z przeszczepem, prawda? Tak go sobie tutaj pyknąć wyżej i naprawiamy dziada. <laughs> Michael z U S A, witamy ponownie. Oto jelonek, Johnny, taki właśnie tutaj byczek. Zobaczcie, już się dzieje, panowie. No, działamy.
Ale jak już tutaj zawitałem, no to wiadomo, dzisiaj jesteśmy w tematyce kapci, jakie oto właśnie opony. Z tego miejsca pozdrowienia dla Michała z Tyrani Tires, czyli opony dobro i tanio kiedyś, tak? Dit? <laughs> Poszukuję dla ciebie, byku, wiadomo rozmiaru, którego w ogóle nie ma. Tutaj mamy przykładowo sześćset pięćdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R trzydzieści osiem. Opony dla Jelonka S siedemset osiemdziesiąt, bliźniaki tak zwane, więc zobaczymy, co tutaj dalej idzie za tym tematem. Porównując sobie tak Bizonka Z pięćdziesiąt sześć, to jedyne co, co mi się przypomina, to może o to, na wersje eksportowe. Pamiętacie te naklejki, co były, o, właśnie tu kiedyś? W Tunezyjczyku czy różnych innych, ale tak to, no niestety jest to odskocznia, jakby nie umówmy się, takiego byka tutaj, dzik ostry, no to tam nawet nie ma dwóch zdań, o czym mówimy. Ale u was w, w Polsce macie Amerykę już na bogato, więc myślę, że no, jakby nie było, są takie u was już bestie, albo nawet większe, tak? Ale fajna rzecz jest w tym, że jednak tutaj Stany, jak widać, są to tysiące hektarów. Tam stoi drugi właśnie pacjent na gąsienicach już, jak widzimy, druga opcja. Więc nie ma jak jelonek, prawda? Pozdrawiamy w, w miłośnicy bizona, czy miłośnicy bizonów. Pozdrawiają miłośników. Kogo? Jak to kogo? Johnny'ego, czyli Jelon, Jelonek, tak zwany Johnny. Wiadomo, opony tubeless, już, już nie ma dentek, to już dawno wczoraj nie było. No i nówki, widzicie jeszcze, radialne R jeden. No, jednak robi to wrażenie taki kombajn po sobie. Tak sobie myślę, że mój long to by było chyba dotąd. <laughs> No. Opona definitywnie wyższa niż ja, mam metr siedemdziesiąt osiem. To zobaczcie, no. Tu można sobie posiedzieć, tak jak dzieci. Dzieciaczyny. No. Więc proszę. Działamy na ostro. Fajny taki zestawik. Więc jesteśmy tutaj oto. No i tak, takie oględziny tej bestii wielkiej. Już koguty, ledy. Ja wiadomo, Michael to jest i będzie do końca elektra, tak? No i trój-, trójkąciki, wiadomo, kiedyś wam pokazywałem, zobaczcie. Try it. Jest jak na nowym kombajnie, prosto z kamerką. No. Kurde. To bizonie chyba na przodzie takie były. <laughs> Robi wrażenie. Oto druga wersja Jelonka na gąsienicach S siedemset dziewięćdziesiąt. Jest to naprawdę, kurde, więcej niż radziecki czołg, tak? Masywne rozwiązanie w mokrych terenach, mega bagnistych. Taki kolos oto właśnie może sobie dawać rady. No, więc kolejny, kolejny pacjent. I te sotki właśnie te jakby w Gleanerze będę wam pokazywał w Stanach Zjednoczonych, one się elektrycznie składają, żeby można było, jak operator mógłby elegancko sobie wejść.
Jelonka, kolejny kombajn jest serwisowany, więc tak tu tematy wyglądają, takie byczki sobie stoją. No i będzie naprawiany. dziewięć tysięcy sześćset, pięćset, sorry. No.
Jak jesteśmy u Jelonka, to są zabawki różnego typu. Można kupić. <laughs> Zobaczcie. Jelonka. Oto farma, wiadomo gdzie, z dyniami. Więc tutaj e, co roku przyjeżdża pełno osób, aby zbierać dynie. Zobaczcie, jakie przedsiębiorstwo typu agroturystyka na pełnej. <laughs> No i zobaczcie, kochani widzowie, czy Michael z U S A jakby zawitał na Titanicu? Co tu się stanęło? Co to to je, panie? <laughs>